Cześć, tu Adam Szczepański, autor książki Herosi. 20 historii o polskich olimpijczykach. Pomysł na książkę wziął się stąd, że chciałem przedstawić swoim synom postacie sportowców z różnych dyscyplin, ale nie znalazłem książki, która by mi w tym pomogła, dlatego postanowiłem sam się tym zająć. A jako że zbliżały się igrzyska w Tokio, wydawnictwo Znak zaproponowało, żeby byli to właśnie olimpijczycy. Wybór bohaterów nie był łatwy, bo mamy wielu wybitnych sportowców, ale nie kierowałem się tylko liczbą zwycięstw, liczbą medali, sukcesów. Przede wszystkim chodziło mi o ciekawe historie, dlatego zrobiłem sobie bardzo długą listę wszystkich najlepszych sportowców i zacząłem przeszukiwać internet, biblioteki, zbierać informacje, szukając jakichś ciekawych historyjek, zdarzeń z ich życia, które mogłyby się przydać do książki. Zebrałem sobie wszystko tu w tym folderze i na tej podstawie wybrałem tych, których ostatecznie opisałem w książce. Na co dzień zajmuję się pisaniem o koszykarskiej lidze NBA, dlatego książka dla dzieci była dla mnie zupełnie nowym wyzwaniem. Na szczęście miałem wsparcie redakcji, w tym przede wszystkim redaktorki Oli, która nadzorowała cały projekt. Co jakiś czas przesyłałem jej fragmenty i dostawałem sugestie, propozycje, co warto zmienić, co poprawić, co może lepiej usunąć, a który wątek rozwinąć. I tak przez kilka miesięcy, aż wszystkie rozdziały były gotowe. Wtedy zebrałem wszystko, wysłałem, zadowolony, że mam wreszcie gotowe. Oczywiście spodziewałem się, że jeszcze będą jakieś drobne korekty potrzebne, ale to właśnie miały być jakieś drobne rzeczy. No, okazało się, że niekoniecznie, bo po przeczytaniu całej książki Ola stwierdziła, że warto podkręcić emocje, dodać jeszcze nieco więcej akcji, żeby czytelnik poczuł, że rzeczywiście znajduje się w centrum wydarzeń. No, w tamtym momencie nie byłem zbyt zachwycony, bo myślałem, że już wszystko mam gotowe, a okazało się, że jeszcze czeka mnie sporo pracy. Musiałem wszystkie rozdziały na nowo przemyśleć, przeanalizować, niektóre fragmenty pozmieniać, ale powiem Wam, że <laughs> warto słuchać takich rad, bo dzięki temu książka jest dużo ciekawsza, historie bardziej wciągające i mam nadzieję, że Wam również się spodobają. Pozdrawiam.